Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Milik porozumiał się z Juventusem, Guardiola zdradza, czy Messi trafi do Manchesteru City, Josep Maria Bartomeu o przyszłości Quique Setiena, Jose Mourinho chce polskiego napastnika, jest gotowy oddać Lucasa Mourę, Majecki ma za sobą pierwszy trening z drużyną A S Monaco, klauzula Lautaro Martineza wygasła, F C Barcelona rusza do boju, Ribery pokazał swoje obrabowane mieszkanie. Debiut, który trwał sześćdziesiąt pięć sekund. Wszystko zostało zaplanowane. James Rodriguez odmówił wyjazdu na mecz. Piłkarz Lazio Rzym, tak jak Suarez, ugryzł przeciwnika. Dzisiaj bez pytania, ale mam dla was konkursik. Do wygrania będzie taka oto piłeczka. Żeby wziąć udział w zabawie, trzeba subskrybować kanał Ostatni Gwizdek, trzeba subskrybować kanał Strefa Typów, link znajdziecie w opisie oraz tutaj w karcie, polubić ten film i poprawnie wytypować wynik dzisiejszego spotkania Atalanta-Sampdoria oraz jednego strzelca. No i standardowo, komentarze edytowane nie biorą udziału w zabawie, komentarze dodane po dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, czyli po pierwszym gwizdku, też nie biorą udziału w zabawie. Ponadto osoba, która doda kilka komentarzy, także nie bierze udziału w zabawie. Wyniki podam w następnym filmie, a teraz chciałbym jeszcze zaprosić do darmowej, przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego football team kropka p l. Link do gry znajdziesz w opisie, rejestrując się z mojego linku masz dodatkowe dwieście punktów energii na start. Gorąco polecam, no i lecimy z newsami, miłego oglądania. Polska telenowela pod tytułem Odejście Arkadiusza Milika do Juventusu powoli dobiega końca. Według włoskich mediów polski napastnik dogadał się już ze starą damą. Według doniesień Il Mattino napastnik zaakceptował warunki kontraktu z Juventusem. Według niego Milik ma zarabiać za sezon cztery i pół miliona euro. W takiej sytuacji pozostaje porozumienie się między samymi klubami. Według tego samego źródła Napoli liczy na około czterdzieści pięć milionów euro za transfer. Inne plotki mówią o wymianie piłkarzy. Do Neapolu miałby trafić Cristian Romero, który obecnie jest wypożyczony do Genoi. Jeżeli klub Polaka nie przystanie na tę propozycję, zaproponowany ma zostać Federico Bernardeschi lub Luca Pellegrini. Obecnie mistrzowie Włoch nie mogą być jednak pewni zakupu polskiego napastnika. O Milika pytają również między innymi Tottenham czy Atletico Madryt. Jednak według nieoficjalnych informacji piłkarz chce zostać we Włoszech i przenieść się do Turynu. Wszystko wskazuje na to, że odejście reprezentanta Polski z Napoli to jedynie kwestia czasu. Hiszpańskie media donoszą, że Lionel Messi ma już dość obecnej sytuacji panującej w F C Barcelonie. W związku z tym pojawiły się plotki na temat jego odejścia do Manchesteru City, gdzie obecnie pracuje Pep Guardiola. Argentyńczyk według klauzuli zawartej w obecnej umowie może odejść z Dumy Katalonii po zakończeniu sezonu zupełnie za darmo. W związku z tym według plotek Pep Guardiola miał namawiać swojego byłego podopiecznego na przeprowadzkę do Anglii. Do tych rewelacji postanowił się odnieść sam hiszpański szkoleniowiec. Nie zamierzam mówić o transferach przed końcem sezonu. Moim życzeniem jest jednak, aby Messi pozostał w Barcelonie. Tę wypowiedź można rozumieć dwojako. Albo Guardiola uważa, że Messi nie odnalazłby się w angielskich realiach piłki nożnej, albo sam Pep niedługo wróci na Camp Nou, gdzie chciałby mieć Argentyńczyka przy sobie.
Interpretować to można na różne sposoby. Przy okazji Guardiola został również zapytany o potencjalne wzmocnienie defensywy Dawidem Alabą, któremu za rok kończy się umowa z Bayernem Monachium. Pep odpowiedział dyplomatycznie. Zajmę się tym na koniec sezonu. Nadal mamy ważne cele do osiągnięcia. Wciąż dużo może zależeć od tego, czy The Citizens zostaną wykluczeni z Ligi Mistrzów. Jeżeli decyzja zostanie podtrzymana, z pewnością wielu piłkarzy zrezygnuje z transferu do Manchesteru City. Wszystko na to wskazuje, że F C Barcelona nie obroni tytułu mistrzowskiego. W związku z tym pod znakiem zapytania stoi przyszłość Quique Setiena na Camp Nou. Według nieoficjalnych informacji Setien już niedługo może pożegnać się z dumą Katalonii. Ma do tego dojść, gdy Barca straci matematyczne szanse na mistrzostwo Hiszpanii. Sytuację postanowił uspokoić Josep Maria Bartomeu, który zapewnił, że Setien zostanie w dumie Katalonii na kolejny sezon. Jestem zadowolony z ewolucji drużyny mimo remisów. Quique Setien zostanie na stanowisku i będzie kontynuował swoją pracę w przyszłym sezonie. Jednocześnie Bartomeu przyznał, że zwolnienie Ernesto Valverde było najlepszą decyzją w tamtym momencie. Nie żałuję zwolnienia Valverde. Zespół potrzebował zmiany. Setien zna nasze D N A. Poprawił się, wprowadził nowe pomysły, widać zmianę. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Wypowiedź ta jest reakcją na przedłużenie kontraktu przez Xaviego Hernandeza w Katarze. F C Barcelona ma poczekać jeszcze rok na Hiszpana, który wtedy ma zastąpić Quique Setiena. Tottenham planuje wzmocnienia, aby w przyszłym sezonie powalczyć o trofea. Na celowniku Jose Mourinho znalazł się polski napastnik, za którego jest gotów oddać Lucasa Mourę. Chodzi oczywiście o Arkadiusza Milika, który jest w kręgu zainteresowań portugalskiego szkoleniowca. Według informacji Daily Mail Koguty przygotowują ofertę wymiany dla Napoli, ponieważ nie chcą płacić wymaganych pięćdziesięciu milionów euro. Do Neapolu w ramach wspomnianej wymiany miałby trafić Lucas Moura, czyli bohater zeszłorocznego półfinału Champions League, który wprowadził Tottenham do wielkiego finału. Daily Mail dodaje, że piłkarzem zafascynowany jest sam prezes Napoli Aurelio De Laurentiis. Moura jednak nie może zaliczyć obecnego sezonu do udanych. W czterdziestu dwóch spotkaniach strzelił siedem goli i zanotował trzy asysty. Jednak tak jak na początku materiału wspomniałem, Milik nie jest zainteresowany opuszczeniem Włoch. Radosław Majecki od pierwszego lipca jest zawodnikiem A S Monaco. Bramkarz nie mógł zostać w Polsce i dokończyć sezonu z Legią Warszawa, wszystko przez trenera drużyny z Księstwa. W miniony wtorek Majecki odbył pierwsze zajęcia z nową drużyną. A S Monaco podzieliło się fotografiami z tego wydarzenia na swoim twitterowym koncie. Polak nie powinien mieć problemów z dogadywaniem się po francusku, ponieważ już wcześniej zadbał o naukę języka. Wspomniał o tym agent bramkarza Rafał Szczypczyk w jednej z wypowiedzi. Naukę rozpoczął zimą zaraz po podpisaniu kontraktu. Chodził na lekcje kilka razy w tygodniu. W klubie trenował język w rozmowach z Vamarą Sanogo i Williamem Remim. W Monako nie będzie miał problemów z komunikacją. Nie pozostaje nam nic innego jak czekać na pierwszy oficjalny mecz Majeckiego w nowych barwach.
Przyszedł moment, na który czekali działacze z F C Barcelony. Jest to moment mocno związany z Lautaro Martinezem. Do szóstego lipca obowiązywała klauzula odstępnego w kontrakcie Argentyńczyka, która wynosiła sto jedenaście milionów euro. Z wiadomych przyczyn Duma Katalonii nie mogła sprostać tym finansowym oczekiwaniom. Według obserwatorów F C Barcelona czekała na ten dzień, aby móc wynegocjować mniejszą cenę za dwudziestodwuletniego napastnika. Z drugiej strony Inter Mediolan może zablokować transfer swojej gwiazdy i nawet nie podejmować rozmów z działaczami hiszpańskiego klubu. Barcelona liczy na to, że uda jej się sfinalizować transfer w przeciągu kilku najbliższych tygodni. Według nieoficjalnych informacji Lautaro Martinez miał już się porozumieć w sprawie długości kontraktu oraz wysokości wynagrodzenia. W minioną niedzielę ofiarą włamywaczy padł Franck Ribery. Francuz postanowił podzielić się ze światem nagraniem z mieszkania, które zostało obrabowane. Do włamania doszło w miniony weekend, kiedy to Ribery wraz z Fiorentiną byli na wyjazdowym meczu z Parmą. Z domu skrzydłowego zniknęły przede wszystkim biżuteria oraz złote zegarki. Francuz podzielił się widokiem swojego mieszkania na Twitterze. Rodzina piłkarza przestała się czuć bezpiecznie we Florencji. Pomoc postanowił zapewnić właściciel Fiorentiny Rocco Commisso. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby Frank poczuł się znów bezpiecznie. Wesprzemy go w tym trudnym czasie. Oprócz strat finansowych takie wydarzenia są bardzo traumatyczne dla ofiar. Możesz też stracić przedmioty o wartości sentymentalnej, których nic nie zastąpi. W lidze rumuńskiej doszło do kuriozalnej sytuacji, w której piłkarz zaliczył debiut trwający sześćdziesiąt pięć sekund. Wszystko było zaplanowane z zimną krwią. Do tego incydentu doszło w meczu pomiędzy Dinamem Bukareszt a Akademiką Clinceni. W sześćdziesiątej piątej sekundzie boisko opuścił Joan Borcza, dla którego był to debiut w drużynie Dinama. Od obecnego sezonu każdy rumuński klub musi zaczynać mecz z dwoma zawodnikami poniżej dwudziestego pierwszego roku życia w wyjściowym składzie. Później na boisku może nie być ani jednego. To właśnie z tego powodu Borcza został zdjęty z boiska po zaledwie minucie gry. Co ciekawe, to nie pierwszy tego typu przypadek. Wcześniej dokonał tego znany w Polsce Dan Petrescu, który zdjął swojego zawodnika po zaledwie dwudziestu czterech sekundach od pierwszego gwizdka. James Rodriguez znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. Jest niechciany w drużynie królewskich przez Zinedina Zidana. W minionej kolejce Real Madryt pokonał Athletic Bilbao na wyjeździe, a Kolumbijczyk nie znalazł się nawet w kadrze meczowej. Skomentował to Zidane na pomeczowej konferencji prasowej. James nie chciał jechać na mecz z powodu spraw osobistych. Nic więcej nie powiem o tej sytuacji. Według dziennikarza Edu Aguirre z El Chiringuito chodzi o zupełnie coś innego.
James jest bardzo niezadowolony ze swojej sytuacji w Realu Madryt. Poprosił Zidana, żeby przestał go powoływać na mecze, skoro i tak w nich nie gra, a woli zostać w domu niż lecieć z drużyną bez sensu. Zidane nie ma z tym problemu. Real Madryt chce pozbyć się kolumbijskiego piłkarza, który nie jest wykorzystywany przez Zidana. Odejście Jamesa Rodrigueza wydaje się być tylko kwestią czasu. Do bardzo ciekawej sytuacji doszło w minionej kolejce Serie A, w której to piłkarz Lazio Rzym postanowił naśladować Luisa Suareza. Lazio mierzyło się w ligowym meczu z zespołem Lecce. W doliczonym czasie gry drugiej połowy Patrick, zawodnik rzymskiego klubu, postanowił zabawić się w Luisa Suareza. Zobaczcie sami. Arbiter główny nie widział tej sytuacji, jednak przy pomocy wideoweryfikacji piłkarz Lazio został ukarany czerwoną kartką. Ostatecznie Rzymianie przegrali jeden do dwóch, mocno oddalając się od Mistrzostwa Włoch. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu, subskrypcji kanału na dole, bardzo mi to pomoże. Widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.